Tysiące graczy, wysokie wygrane i natychmiastowe wypłaty. Bierz udział w turniejach na bet kropka pl. Link w opisie.
Moi drodzy, po ostatnim niesamowitym przyjęciu pierwszego odcinka z Leicester Tour, gdzie w niecałą godzinę po dodaniu odcinka wbiliście już ponad tysiąc łapek w górę, lecimy od razu z odcinkiem numer dwa. Dzisiaj mierzymy się z klubem Porto. Także moi drodzy, w komentarzu wspomnieliście mi, żebym prezentował również na sam koniec klasyfikację strzelców. Jest to bardzo dobry pomysł, przyznam się szczerze, że sam to planowałem, ale zapomniałem, ale dziękuję bardzo za przypomnienie. Także moi drodzy, przechodzimy sobie do informacji. Informacje o owym turnieju i teraz goal ranking. I teraz popatrzcie na coś naprawdę niesamowitego. Pierwszy jest Heung-min Son z Tottenhamu, ma trzy bramki, strzelił hat-tricka, później jest Vardy, później jest Milik, który strzelił też dwa gole, później jest Jonas z Benfiki, który również ma dwie bramki i Robert Lewandowski, który również strzelił dwie bramki. Co się może zgadzać, to fakt, iż Götze strzelił również sporo bramek, tak jak w meczu z Legią. Tak tutaj strzelił dwie z tych trzech bramek, które strzeliła Borussia Legii. Także Götze również ma po dwie bramki. A poniżej, moi drodzy, już są wszyscy zawodnicy, którzy po prostu zdobyli po jednej bramce, więc ich wam przybliżać nie będę. Jeżeli ktoś z was chce zerknąć dokładniej, to polecam sobie zapauzować w tym momencie statystyki, a ja tutaj będę po prostu przybliżał tą najwyższą, najwyższą, ta, ta, tak jakby tych liderów, tak jakby klasyfikacji, że tak to określę. Także moi drodzy, pierwszy Heung-min Son, później Vardy, Milik, Jonas, Lewandowski i Götze mają po dwie brameczki. Moi drodzy, oczywiście czas na drugi mecz. Tym razem będziemy grali z Leicester, nie będzie to łatwe spotkanie ani trochę, ale gramy tym razem jako gospodarze. Zagramy sobie oczywiście na King Power Stadium. Zobaczmy sobie, w jakich strojach z-, zagramy sobie z Porto. Oczywiście stroje Porto wgrywałem samodzielnie, moi drodzy, e, więc wydaje mi się i bardzo też dziękuję, naprawdę bardzo miło mi się zrobiło, jak napisaliście, pisaliście w komentarzach, że szacune-, szacuneczek za to, że sam to wgrywałem, także dzięki, naprawdę miło mi się zrobiło. Wydaje mi się, że możemy sobie przeciwko nim zagrać te stroje, chyba, chyba drugie były najlepsze, ale pierwsze stroje mają naprawdę bardzo, bardzo ładne. No i dobra, King Power Stadium, to teraz może przejdźmy sobie do ustawienia naszej jedenastki, tak jest. Ehm, zagramy sobie Vardim, oczywiście Musa. Mm, wydaje mi się, że tutaj będzie bez większych zmian. E, Wes Morgan jak najbardziej zostanie, nasz kapitan się niesamowicie zaprezentował w poprzednim spotkaniu, więc teraz też zostanie, ale zadecyduję, że tym razem zagra w wyjściowej jedenastce Wasilewski. Tak jest, moi drodzy, czas na Polaka, duet Polaków, mam nadzieję, iż Kapustka i Wasilewski się spiszą naprawdę fantastycznie w tym meczu, także moi drodzy, nie przedłużamy, tylko ruszamy. Tutaj z tyłu możecie widzieć jakąś czarną kulkę na moim łóżku, to spokojnie, to nie są żadne zwłoki, tylko to jest po prostu kot.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete. Well, I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin.
Well, I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and, and thank you very much for that.
So the players and officials stand tall for the anthem. A quick look at the line.
I mamy, moi drodzy, jedenastkę wyjściową Leicester City, także, moi drodzy, na bramce oczywiście Schmeichel, później Fuchs, Wasilewski, Morgan, Simpson. Środek pomocy to jest Drinkwater, King, Mahrez, Kapustka i na ataku oczywiście duet Vardy oraz Musa. Czas na skład Porto, na bramce tutaj oczywiście Casillas, później Pe Pereira, przepraszam, Boli, Felipe i Layun, później André, André Herrera, Jesus Corona, Brahimi i na ataku Deportivo i ostatniego zawodnika nie zdążyłem przeczytać najmocniej, za to przepraszam. Także zaczynamy, moi drodzy, czas wygrać drugie spotkanie. Moi drodzy, z tego co widziałem, opinie były podzielone co do komentarza, e, który mam wyłączyć czy zostawić. Muzyki w większości nie chcieliście, co mnie naprawdę cieszy, bo to sprawia, że ta seria jest taka bardziej poważna, że tak to określę, i jest ten klimat Ligi Mistrzów zachowany. Ale co do komentarza, to postanowiłem połączyć te wasze obie opinie. Po prostu komentarz zostawiłem, ale dałem go naprawdę bardzo, bardzo cicho. W niektórych momentach naprawdę się może przydać i nadaje też takiego klimatu, myślę. Ale moi drodzy, teraz nie przedłużamy, tylko już pierwsza akcja. Vardy, dośrodkowanie i była szansa na pierwszą bramkę w tym meczu. Strzeloną bardzo szybko, bo w piątej minucie, ale defensywa Porto się zachowała tym razem bardzo dobrze.
Oh, he's broken wing. Vardy, and the flag has stayed down.
Vardy po raz kolejny na skrzydle, Vardy w polu karnym, Vardy oddaje do Musy, ale fantastyczna interwencja Ikera Casillasa.
People showed great concentration there.
Niesamowicie się dogadują tutaj nasi napastnicy, no musicie naprawdę pochwalić.
I think it was anticipation from motion.
Fantastycznie się pokazał Musa, Vardy świetnie go znalazł, no ale niestety Iker Casillas był na posterunku. Dośrodkowanie Fuchsa, Fuchs tu jest Musa! I słupek, po raz kolejny słupek z rzutu rożnego, to jest jakaś fatalna pasa, ale dobitka.
It's broken loose.
No i niestety wybija Porto. Vardy fantastycznie znajduje Musę, Musa po raz kolejny chce wypuścić Vardy'ego. Nie do końca było w tempo to podanie, ale cały czas Vardy, jest szansa na bramkę i tak jest, moi drodzy. Ten duet jest naprawdę niesamowity. Mamy bramkę, moi drodzy, w czternastej minucie. Jest to trzecia bramka Vardy'ego w tej edycji Ligi Mistrzów i
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
And that's what the game is all about.
pierwszy gol w dzisiejszym spotkaniu.
Find space and Finish, but we have to credit the pass
Fantastycznie, fantastycznie rozegrane. No naprawdę Musa i Vardy się świetnie dogadują. Jeszcze w tej akcji miał udział nasz polski Kapustka. No ale zdecydowanie zasługa tutaj po stronie oczywiście tych dwóch napastników. Wymieniali ze sobą multum podań, no ale to ostatecznie Musa świetnie znalazł Vardy'ego, a on oddał fantastyczny, precyzyjny strzał i pokonał Ikera Casillasa, co nie jest wcale takim ładnym wyczynem, łatwym, przepraszam, ładnym jest zdecydowanie. No i prowadzimy jeden do zera. Teraz niebezpiecznie Porto w natarciu w naszym polu karnym, ale strzał na szczęście daleko, daleko od bramki Schmeichela, więc spokojnie możemy grać dalej.
He did so well to exploit the space down the middle there. That gave complete...
I teraz niebezpiecznie kontra, kontra ze strony Porto, strzała, na szczęście Schmeichel broni i ratuje nas zdecydowanie przed utratą bramki, ponieważ ten strzał był naprawdę groźny.
And he's on his way! Going for goal! Well, ever so well. That was really easy, Peter, but I assure you that wasn't a, a routine. Puts it in gently.
Teraz dośrodkowanie, jest tutaj Vardy. Vardy, ale szansa na dobitkę Musy, Boże!
They scored! Two up and threatening to pull clear.
Dobra, nie, nie wierzę w to, co się tu właśnie stało. Ten kontratak zdecydowanie nie miał tak wyglądać, ale ta dobitka, matko boska. Ja nie wiedziałem, że tu się da strzelać takie bramki, to ponoć w FIFA siedemnaście są O P longshoty. Ale to, to po prostu coś nieprawdopodobnego. Póki co zdecydowanie najlepsza bramka, jaką się nam udało zdobyć.
Two-goal lead. Be comfortable.
I moi drodzy, kończymy pierwszą połowę.
The final action of the first half.
Tak jak widzicie, tablica wyników nie kłamie, wygrywamy dwa do zera po zaledwie
Opinions on the first half?
Leicester now have decision to make.
czterdziestu pięciu minutach sportu. Zdecydowanie się nie spodziewałem aż takiej dominacji z naszej strony.
Do they look to add one or two goals, or will they be confident Just need to be clear about their second half intentions.
Ale dominacji, jeżeli chodzi o wynik, bo jak widzicie, statystyki naprawdę wyrównane. Oddaliśmy pięć strzałów, trzy celne, natomiast Porto cztery strzały, trzy
That's important.
Leicester are in at half-time on a comfortable two-goal cushion.
celne. No ale naprawdę Schmeichel tym razem prezentuje się niesamowicie, bardzo dobrze broni. No i miejmy nadzieję, że tak będzie to wyglądało do końca tego spotkania. Ruszamy z drugą połową. I Musa ciągle przy piłce oddaje do Vardy'ego. Vardy z pierwszej piłki, to jest trzy, moi drodzy. To jest coś nieprawdopodobnego. Czy, czy ja będę musiał zwiększyć sobie poziom trudności w pesie? Nie mam pojęcia, bo mecz jest wyrównany. Ale to, co się tutaj wyprawia, to jest coś po prostu nieprawdopodobnego.
Contact was crisp and clean. That was just a rocket.
Przejęcie piłki przez Drinkwatera, oddanie do Musy i Musa po raz kolejny fantastyczna asysta, a Vardy z pierwszej piłki.
The contact was fantastic, right on the footplate, and it had a lot of venom. It was a really focused strike.
Precyzyjne uderzenie w boczną siatkę, no Iker Casillas był bez szans w tym wypadku.
Played it two, no doubt he's hungry for more.
Spójrzmy na to z tego kąta. Boczna siatka, pięknie, po prostu pięknie. No i mamy, moi drodzy, mamy trzy do zera, trzy do zera, coś po prostu niesamowitego.
Three without reply. Now the pass.
I teraz strzał Porto, ale na szczęście obok słupka, sporo szczęścia.
It goes to show he is human after all. Looks like a good ball through.
Porto ciągle w natarciu, drużyna z Portugalii, ale świetnie Schmeichel, no prezentuje naprawdę klasę światową w tym spotkaniu.
Nice ball, who's going to get there?
This defence just doesn't trust itself to, to play a higher line.
Teraz King, oddanie.
Threat The people getting in behind.
Yeah, absolutely. It just opens.
Musa strzał i to jest cztery, moi drodzy. To jest coś nieprawdopodobnego.
Ruthless and relentless, utterly rampant.
Musa i Vardy to jest... Brak mi słów naprawdę. To, co się dzieje w tym spotkaniu, to jest coś niesamowitego.
The purest possible contact. What a fabulous strike.
Tutaj próbowaliśmy rozegrać tą akcję klepką, ale najskuteczniejsze najzwyczajniej w świecie okazało się przejęcie piłki przez Musę i strzał z pierwszej piłki.
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there. It would have taken something really special to finish that.
The second of the game, and I now have a hat-trick.
Brak mi słów, naprawdę brak mi słów. No i mamy zmiany, moi drodzy, zdecydowanie Porto musi coś zmienić, jeżeli chodzi o ich grę, bo inaczej to się zakończy naprawdę znacznie, znacznie wyższym wynikiem.
Pretty down on the touchline. There's going to be a change. Leicester are looking to go in.
I teraz niebezpiecznie Porto w natarciu i, i jest bramka ze strony Portugalczyków, ależ nas rozklepali. Szczerze powiem, nie spodziewałem się tego ani trochę.
Such an opening.
Mamy zmiany, moi drodzy, na boisku się pojawi Mendy i Okazaki, czyli podobne zmiany, tylko zamiast Obrightona pojawi się dzisiaj Mendy, ponieważ musimy, wydaje mi się, troszeczkę bardziej szanować piłkę i lekko bronić tego wyniku. I pięć minut doliczona, tutaj cały czas Porto napiera w końcówce, niebezpiecznie zamieszania na Schmeichel ponownie.
In the middle.
I moi drodzy, kończymy to spotkanie, drugi mecz w naszej serii Leicester Tour wygrywamy cztery do jednego.
That is it. The referee has seen enough. Leicester enjoy their perfect day. For their victims, it is
Moi drodzy, ten mecz był naprawdę bardzo, bardzo wyrównany. Oddaliśmy osiem strzałów, z czego pięć było celnych w naszym wypadku, a zaledwie cztery, czyli zaledwie jeden mniej po stronie Porto, więc naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak, a nie inaczej się ten mecz zakończył, dlaczego mieliśmy tutaj aż taką przewagę w strzelonych bramkach. Wygrywamy, moi drodzy, cztery do jednego, pozostaje się tylko i wyłącznie cieszyć, ale lećmy zobaczyć, co słychać u pozostałych klubów. Także, moi drodzy, na sam początek Arsenal rozgromił F C Basel cztery do zera, później P S G no poradziło sobie bez większych problemów na wyjeździe z Ludogorecem Razgrad cztery do zera również, później remis Napoli z Besiktasem dwa do dwóch, Benfica trzy do jednego z Dynamo Kijew, później Barcelona, skromnie, bo skromnie, ale zdecydowanie jest to bardzo cenne zwycięstwo nad Manchesterem City jeden do zera, Borussia Mönchengladbach i Celtic remis dwa do dwóch, Bayern Monachium gromi cztery do jednego Atletico, a P S V skromnie wygrywa z Rostow jeden do zera. Przejdźmy, moi drodzy, do drugiej części, oczywiście do meczów rozgrywanych w środę, do spotkań rozgrywanych właśnie w ten dzień. Tutaj pierwszy mecz Monaco przegrało u siebie jeden do czterech z Bayerem Leverkusen, Moskwa zostało pokonane u siebie przez Tottenham Hotspur, później Borussia Dortmund remis dwa do dwóch ze Sportingiem, Real Madryt też, no zaledwie, nie oszukujmy się, to jest zaledwie trzy do zera z Legią, Leicester City, czyli oczywiście nasza drużyna cztery do jednego z Porto, a Klub Brugge pokonał jeden do zera Kopenhagę, czyli tutaj troszeczkę się tego spodziewałem, nie będę ukrywał.
Juventus pokonał Olympique Lyon trzy do zera i Sevilla rozgromiła Dynamo Zagrzeb, także wydaje mi się, że tutaj te wyniki zdecydowanie bardziej prawdopodobne i takie, jakich się najzwyczajniej w świecie spodziewałem. A jak się prezentuje, moi drodzy, sytuacja w poszczególnych grupach, już wam przybliżam. Arsenal na pierwszej lokacie z dorobkiem czterech punktów, tak samo jak Paryżanie, takie same statystyki, tyle samo bramek strzelonych, później Ludogorec Razgrad, a na ostatnim miejscu F C Basel. Grupa B natomiast to jest Napoli i Benfica, tu są te dwa pierwsze miejsca. Napoli cztery punkty, Benfica oczywiście też cztery punkty, Besiktas po dwóch remisach ma dwa punkty, a Dynamo no niestety przegrywa na całej linii i zdecydowanie muszą się wziąć do roboty, bo mają okropny bilans. Grupa C natomiast to jest dominacja F C Barcelony, która ma sześć punktów, później Manchester City z jednym punktem i Celtic i Borussia Mönchengladbach podzielili się po jednym punkcie w swoim remisie. Grupa D natomiast to jest Bayern Monachium i P S V na pozycji lidera. Oczywiście Bayern Monachium ma zdecydowanie więcej bramek strzelonych, także to on jest tutaj na tej pierwszej lokacie. Później Rostow i Atletico po zero punktów. No powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem ani trochę. Zdecydowanie obstawiałem, iż to P S V będzie na trzeciej lokacie, a Atletico na drugiej. Natomiast Rostow miało być czwarte. A tutaj proszę, niespodzianka i to całkiem spora. Grupa E to Tottenham na pierwszej lokacie z sześcioma punktami, później Bayer Leverkusen z czterema, no i później C S K A Moskwa po jednym remisie, jeden punkt, A S Monaco na razie gromione i okropny bilans również. Grupa F to jest Real na pierwszej lokacie, sześć punktów, później Borussia cztery punkty, Sporting jeden, no i Legia. Póki co tylko sześć bramek straconych, no i zero punktów, niestety zero punktów po stronie Polaków. Nasza grupa to oczywiście sześć punktów po stronie aktualnego mistrza Anglii, czyli Leicester City, później Club Brugge z dorobkiem trzech punktów i Kopenhaga, które również ma trzy punkty, a Porto, co jest dla mnie ogromną niespodzianką, zero. Grupa H to dominacja Juventusu, później Sevilla z trzema punktami i na trzeciej i czwartej lokacie Olympique Lyon i Dynamo Zagrzeb. Oczywiście, moi drodzy, przejdźmy jeszcze do tabeli strzelców. Także mamy tutaj na pierwszej lokacie Roberta Lewandowskiego, który zdobył aż pięć bramek. Później Jamie Vardy oczywiście z naszej drużyny z dorobkiem czterech bramek. Heung-min Son trzy brameczki, czyli nic się tutaj nie zmieniło. Cristiano Ronaldo pokusił się o hat-tricka. Musa natomiast dwie brameczki, oczywiście z naszej drużyny fantastycznie się dogadywał z Vardym w ostatnim spotkaniu. Później Ramsey dwie bramki i jak widzicie pełno tutaj zawodników już ma po dwa gole na swoim koncie, także nie będę wam ich wszystkich przybliżał, ale jeżeli oczywiście chcecie, to możecie sobie jak najbardziej teraz zapauzować i zerknąć i rzucić okiem. I moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten drugi odcinek, oczywiście z Leicester Tour. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, to i chcecie zobaczyć jak najszybciej odcinek trzeci, gdzie będziemy grali z F C Kopenhagą, oczywiście na King Power Stadium, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. A ja się z wami, moi drodzy, żegnam i na razie i pa pa!